Pokażę Wam 4 sposoby zagęszczenia epipremnum. Sposób pierwszy. Tniemy, bo cięcie pobudza roślinę do wypuszczania nowych pędów. Najlepiej ciąć zaraz za oczkiem, z którego wychodzi liść. Jak będziemy mieć szczęście także w innym miejscu, na tym pędzie może się pojawić nowy liść. Sposób drugi. To, co utniemy, ukorzeniamy w wodzie, a potem możemy dosadzić do rośliny matecznej. Sposób trzeci. Dosadzamy bez cięcia, czyli bierzemy taki pęd, który ma łysą część, taką bez liści, na przykład taki, i wkładamy do doniczki. Zaplatam go po prostu wokół pozostałych liści, tak żeby ta łodyga weszła tutaj do ziemi. Nie musi się koniecznie stykać z podłożem. W tym wypadku wybrałam jeden korzeń, który będzie się stykał z podłożem. Jeżeli wrośnie, będzie super, jeżeli nie wrośnie, też się nic nie stanie. Oto ten korzeń. Postaram się go tutaj włożyć. Jest to trochę gęsto, bo już <laughs> ten zabieg robiłam na tej roślinie. No ale spróbujemy. O, tutaj go troszeczkę umieszczę. No i jeżeli poczuję podłoże, wilgoć, to jest duże prawdopodobieństwo, że wrośnie. No i super. Od razu gęściej. Bez ucinania i ukorzeniania. Tak się prezentuje. O, a tu na końcu tego pędu, który włożyłam, jest nowy listek. Już wychodzi tutaj z tego miejsca. Sposób czwarty. Jak jesteście w sklepie, od razu weźcie dwie sadzonki. Możecie je posadzić razem lub osobno, albo jeszcze najlepiej trzy sadzonki. Ja bardzo często tak kupuję. Po prostu dwie, trzy sadzę razem, sadzę w osobno, w jednym pojemniku, w jednej doniczce. Pięknie, co guzik?